Dzień dobry. Polecam Wam dzisiaj książkę pani Olgi Rudnickiej, autorkę doskonałych komedii kryminalnych pod tytułem Były sobie świnki trzy. Krótko o książce. Bycie żoną męża ma pewne zalety. Piękny dom, pełne konto i dużo wolnego czasu. W zamian wystarczy tylko zadbać o męża, okazywać mu dozgonną wdzięczność za wszystko, a od czasu do czasu pokazywać się na bankiecie. Trzy przyjaciółki, Jola, Martusia i Kama, pewnego dnia odkrywają, że niestety w metryce lat im przybywa, nie ubywa. Pojawiają się kurze łapki, dodatkowe kilogramy, a w życiu ich mężów inne, młodsze kobiety. Przyjaciółki postanawiają zmienić swój stan cywilny, zanim zrobią to ich mężowie. Ale niestety istnieje przeszkoda. Każda z nich podpisała intercyzę. W tej sytuacji można zrobić już tylko jedno – zostać bogatą wdową. Niestety, nie jest to takie proste, jakby myślały. Spotkały się w domu jednej z nich, Jolki, aby obmyślić strategię. Posłuchajcie. Jako najstarsza z całej trójki, pomysłodawczyni projektu, a także pani domu i fundatorka herbaty, postanowiła objąć również rolę przewodniczącej tego szczególnego zebrania. Upiła łyk jaśminowego napoju z niewielkiej filiżanki, odstawiła ją na równie mały spodek, odchrząknęła, przerywając panującą w salonie ciszę i powiedziała spokojnie, aczkolwiek stanowczo.
Myślę, że nasza obecność tutaj świadczy tylko o jednym.
Odpowiedziało jej milczenie. Kama i Martusia wymieniły spojrzenia. Było oczywiste, że żadna z nich nie chce powiedzieć głośno tego, o czym wszystkie myślały. Słowo morderstwo jakoś nie brzmiało ładnie.
Nie jest to kwestia czy, tylko jak.
Dokończyła Jolka. Tym razem również nie doczekała się werbalnej odpowiedzi, ale reakcją były dwa entuzjastyczne skinienia głową. Choć w postawie Kamy znać było determinację i zdecydowanie, a u Martusi potakujący ruch głowy połączony z obgryzaniem paznokcia wskazywał na głębokie zdenerwowanie.
Kama spojrzała na nią z irytacją, a Jolka ze współczuciem. Doskonale rozumiała stan psychiczny przyjaciółki. W końcu niecodziennie kobieta podejmuje decyzję o pozbyciu się męża, a z pewnością nie w tak drastyczny sposób. Uznała jednakże, że najlepszą strategią w tej sytuacji będzie pragmatyczna rozmowa o możliwościach załatwienia sprawy, jak określała w myślach plan zostania wdową.
Chyba nie rezygnujesz.
Kama nie miała w sobie tyle empatii, co starsza przyjaciółka i jej ton był po prostu napastliwy.
Nie, skąd?
Martusia ku swemu zdumieniu czuła, że mówi to całkiem szczerze.
Właśnie dziś uświadomiłam sobie w pełni, że w moim życiu nic się nie zmieniło. Tobiaszek będzie mnie zdradzał i dawał kasę, a ja będę siedzieć w domu i marzyła o dziecku tak długo, aż jajniki mi nie uschną. Chcę mieć rodzinę.
Dodała z przekonaniem, choć lekko drżący głos zdawał się przeczyć jej słowom.
A z Tobiaszkiem jej nie stworzę. Zatem on musi odejść.
Tu głos całkowicie odmówił jej posłuszeństwa, a ogromne oczy zaszły łzami.
Tak mi go szkoda.
Zaszlochała nagle.
W gruncie rzeczy nie jest taki zły. Będzie mi go brakowało. No,
Pociągnęła nosem zgoła nieelegancko.
przynajmniej przez jakiś czas.
Ta.
Kamelia z trudem się powstrzymała, by nie narysować okrągłego kółeczka na czole. Nikt nie powiedział, że to będzie proste.
Na pewno nie będzie.
Wtrąciła się Jolka.
Musimy nie tylko ich się pozbyć, ale zrobić to w taki sposób, by podejrzenie nie padło na nas.
Krótko mówiąc, musimy popełnić zbrodnię doskonałą.
Podsumowała Kamelia, czując, że podjęcie decyzji było sprawą najprostszą. Schody dopiero się zaczynają.
Komuś się to udało?
Martusia nie była całkowitą kretynką. Jej pełen powątpiewania ton doskonale o tym świadczył. Kamelia skrzywiła się z niechęcią. Pytanie zdecydowanie nie przypadło jej do gustu. Jolka również miała minę niewyraźną.
No wiesz, jeśli komuś się udało i nikt się nie domyślił, To i my tak nie będziemy o tym wiedziały.
Jolka odpowiedziała w końcu na pytanie Martusi, bo ktoś musiał przerwać tę nagłą ciszę, która zaczęła ciążyć wszystkim trzem. Kamelia sięgnęła po filiżankę i zaczęła powoli sączyć herbatę, ale robiła to z wielkim namysłem, co od razu rzuciło się w oczy pozostałym. Tym razem cisza była pełna oczekiwania.
Po pierwsze,
Odezwała się po chwili.
nikt nie może nas podejrzewać.
Przyjaciółki zgodnie pokiwały głowami. To oczywiste. Tak oczywiste, że Jolka aż miała ochotę potrząsnąć tamtą w pełnej rozczarowania irytacji.
Zatem powinni odejść w taki sposób, by nie ściągnąć na nas podejrzeń.
Ciągnęła Kama, nie zwracając uwagi na zniecierpliwione sapnięcie pomysłodawczyni.
Na przykład?
Martusia nie była tak zirytowana jak Jolka. Ktoś musiał w końcu na coś wpaść, a ona zupełnie się do tego nie nadawała. W głowie miała kompletną pustkę.
Śmierć naturalna.
Ze starości? Nie da się.
Jolka nie mogła się powstrzymać od złośliwego komentarza.
Wypadek.
Kontynuowała swój wywód Kamelia, spoglądając na nią gniewnie, ale nie wdała się w dyskusję, by nie stracić wątku.
Samobójstwo. Ewentualnie zaginięcie. Więcej pomysłów nie ma.
Jak to? Zaginięcie?
Zdziwiła się Martusia.
Nikt się nie zdziwi, że nagle zaginęło trzech mężczyzn?
Racja.
Kamelia odstawiła z trzaskiem filiżankę.
Ale samobójstwo też będzie podejrzane. Tak samo jak trzy różne wypadki w krótkim czasie.
A co jest po drugie?
Zapytała Jolka.
Nie ma po drugie. Na razie jest tylko po pierwsze. Musimy obrać taką metodę, żeby nas nie podejrzewano.
Autorytatywnie stwierdziła Kama. Jolka spojrzała na nią z mieszaniną podziwu, zgrozy i odrobiną zazdrości. Zawsze zazdrościła Kameli socjopatycznej psychiki. Trudno jej było uwierzyć, że kobieta z osobowością alfa, jak nazywała ją w myślach, przez tyle lat była po prostu żoną przy mężu. Ona sama nigdy nie marzyła o pracy zawodowej. Zawsze pragnęła mieć dużą rodzinę, dzieci, które będzie lubiła, a nie tylko kochała, i męża, którego nie będzie chciała zabić. No cóż, wygórowane oczekiwania zawsze źle się kończą, pomyślała smętnie.
A czy wszyscy muszą odejść tak samo?
Spytała nagle Martusia, która wbrew pozorom nie była tylko blondynką.
Nie rozumiem.
Na czole Kameli pojawiła się głęboka zmarszczka.
No bo jeden może popełnić samobójstwo, drugi zaginąć, a trzeci umrzeć w wypadku.
Zasugerowała niepewnie tamta, strapiona lodowatym spojrzeniem przyjaciółki.
Doskonały pomysł.
Jolka uśmiechnęła się do niej ciepło.
Co o tym sądzisz?
Zwróciła się do Kameli, która zastanawiała się nad tym z dziwną miną, nie odrywając oczu od najmłodszej z nich.
Zgadzam się.
Oświadczyła teraz.
Powinnam sama na to wpaść.
Dodała natychmiast i na jej twarzy pojawił się lekki uśmieszek.
Ale wygląda na to, że doskonale się uzupełniamy. Oby tak dalej.
Przyszło mi to do głowy tylko dzięki tobie.
Martusia uśmiechnęła się nieśmiało, a jej głos przestał drżeć. Aprobata przyjaciółek dodała jej pewności siebie.
To ma sens.
Jolka nie mogła ukryć podekscytowania. Teraz, gdy decyzja została ostatecznie podjęta, musi odrzucić na bok wszelkie skrupuły, a wyrzutami sumienia, jeśli takowe się pojawią, zajmie się w stosownym czasie. Skoro każdy z nich odejdzie w inny sposób, nie będzie powodu, by ktokolwiek miał coś podejrzewać.
Moment, moment.
Kama uciszyła ją stanowczym gestem.
Wiesz, jacy są ludzie. Oskarżyliby matkę Teresę, gdyby tylko mieli okazję. Plotki na pewno będą. Musimy się z tym liczyć.
Dlatego nie możemy popełnić żadnego błędu i powinniśmy rozsądnie zaplanować czas.
Stwierdziła Jolka.
Nie rozumiem.
Zmartwiła się Martusia.
Nie mogą odejść wszyscy jednocześnie, bo to dopiero wywołałoby plotki i podejrzenia. Należy zachować odpowiedni dystans czasowy.
Wyjaśniła jej Jolka.
Odpowiedni? To znaczy jaki?
Ton Kameli można było odebrać wyłącznie jako wrogi, co dodatkowo podkreślał gniewny błysk w oczach.
Odpowiedni.
Powtórzyła Jolka.
Czyli taki, który pozwoli nam na swobodne działanie, a to nie żadne łapu-capu. Nie martw się. Maciej pójdzie na pierwszy ogień.
Jak to tak?
Sprzeciwiła się Martusia.
Myślę, że powinniśmy głosować.
Myśl, że jej mąż będzie wydawał pieniądze na kochankę, podczas gdy dookoła jest tyle potrzebujących dzieci, zdecydowanie jej nie odpowiadała.
Żadnego głosowania.
Zaprotestowała Kamelia.
Powiedzmy, że problem Kamy będzie narastał, a właściwie rósł.
Uściśliła Jolka, wskazując palcem na jeszcze płaski brzuch przyjaciółki.
Maciej musi odejść pierwszy.
Tak, Maciej musi odejść.
Twardo powtórzyła tamta.
Niech wam będzie.
Zgodziła się Martusia. W takim razie musimy zdecydować jak.